Hej ty! Chcesz mieć taką zajebistą koszulkę? Albo taką? Wbij na sklep.bananowyjanek.pl. Zapomnij o nędznych, naprasowywanych wzorach, które zejdą po jednym praniu. Koszulki od Janka mają atest armii USA. Jebanej armii ziomuś! Zobacz, możesz zrzucić koszulkę z dowolnej wysokości, nadruk bez zmian, wrzucić ją do wanny piekarnika, polać kwasem solnym, dać do pożarcia rankorowi. Kurwa, nawet jak będziesz w epicentrum wybuchu nuklearnego, spali cię na popiół, ale koszulka i nadruk pozostanie. To jest siła, to jest jakość. Kupuj, jak masz hajs. Jak nie masz, pożycz. Nie bądź czereśniak, bądź zajebisty w zajebistej koszulce. Wbijaj na sklep.bananowyjanek.pl i sprawdź wzory. Wejść. Natasza Kurwinowa, dwukrotna miss kołchozu, zdyskwalifikowana w zawodach rzutów pługiem. Dlaczego? Rzuciłam razem z traktorem. Tak, Nataszo, zadanie mam dla ciebie. O, jakie? Ach, trzeba opierdolić jedną grę od początku do końca. W zamian przeniesiemy cię z Gułagu do kołchozu, a stamtąd już niewielki krok do zamieszkania w nieogrzewanym baraku na Syberii z kiblem na zewnątrz. To królewska propozycja. Grę? Ta. Towarzysz Stalin zażyczył sobie, abyś pograła w tunele Stalina 2 i stwierdziła, czy to jest godne naszego wodza. To co, Nataszo, dla dobra partii?
Co? To ja już wolę wrócić do gułagu i robić jako przyczepa kempingowa. Ojej. Zasmuciłaś mnie i naszego wodza, Nataszo, więc komu to damy? Gdzie znajdziemy takiego desperata? 71 odcinków temu zmierzyłem się z rosyjską myślą deweloperską w postaci gry Stalin Subway. Minęło trochę czasu, odzyskałem równowagę psychiczną, choć martwych szarych komórek nikt mi nie zwrócił. Dziś postanowiłem zmierzyć się z drugą częścią tej znakomitej produkcji pod tytułem Tunele Stalina 2 o podtytule Czerwona Wstęga. Gra rozpoczyna się intrem, w którym Beria każe zgładzić bohatera części pierwszej i jego dupiszcze, a dokonanie tej paskudnej zbrodni jest powierzone bardziej niezidentyfikowanemu Lachonowi, który, jak podejrzewam po sposobie poruszania się, jest facetem z peruką. I tutaj poznajemy naszą blond bohaterkę w berecie, gustownej kietce w kratę i wysokich skarpetach. Zawieszony dywan na ścianie daje nam pewne wskazówki, gdzie akcja gry jest umiejscowiona. W domu Aladyna. I od razu dodam, że gra się nie pierdoli w tańcu. Pół sekundy po tym jak zaczynasz, od razu kurwa giniesz. Nie ma ogarniania jak się chodzi i strzela, to powinieneś wiedzieć kurwa od początku. Próbuję jeszcze raz. Od razu zabijam dwóch patafianów, którzy z butami wpierdalają mi się do mieszkania. Pewnie by opierdolić dywan ze ściany i na nim odlecieć. W ogóle to mieszkanie, mój Boże. Dwa krzesła, łóżko bez materaca, meblościanka i pianino. Kurwa, kto w takiej małej klicie wpierdala se pianino? To jakby w kawalerce zaparkować malucha, banda debili. Oczywiście, aby zgładzić naszą bohaterkę, do kamienicy zjechało pół Armii Czerwonej, która wyłazi ze wszystkich kątów i napierdala bezlitośnie. Niestety nie możemy stwierdzić, czy strzały zabierają energię, bo nie ma żadnej wizualizacji. Trzeba zerkać na ten śmieszny pasek, który kurczy się jak faja roko na syberyjskim mrozie. Radośnie szczelając do Rosjan, wpadłem na pomysł, aby se podskoczyć. Jak myślicie, z czego był wzięty odgłos skoków? Z odgłosu hamującej kolei transsyberyjskiej? Z wilka i zająca? Z sapiącego w kiblu Putina? To odgłos Katiuszy strzelającej do stonki?
Zgadujcie dalej. Przez pierwszy poziom staram się wydostać z kamienicy, potem trafiam na dachy. Czyżby to właśnie były te legendarne tunele Stalina? 2? Udaje mi się zdobyć granaty. Jeśli myślisz, że to granaty ostatecznego rozpierdolu, to się mylisz. To granaciki delikatnego pierdolnięcia. Bo w sumie nic nie robią. Na mój widok ruskie spadają z dachów. Dosłownie. Widocznie bohaterka ma tak niewyjściowy ryj, że lepiej pierdolnąć z dachu z wysokości pół metra i umrzeć. Nasi przeciwnicy to twarde ruskie chłopy. Z kałacha lub pepeszy przyjmują na klatę pół magazynka, bez mrugnięcia okiem. Padają dopiero jak ilość ołowiu w ciele nie pozwala im dalej się poruszać. Są też gołębie, które można pierdolnąć dla zabawy, one zamieniają się w kamienie. Jest też jeden kotek, który bawi się z nami w kotka i ruską lapucerę, ale można go w końcu zastrzelić. Kotek przyjmuje więcej kul niż cały oddział jebanych ruskich zakapiorów, ale w końcu od ilości ołowiu w ciele sztywnieją mu łapy i pada. A ja oddalam się wesół. W kolejnej misji modnie ubrana bohaterka nagle znajduje się na Placu Czerwonym i porywa samochód z jakimś grubasem. I tutaj prawie zesrałem się ze strachu. Na rzadko. Zaczyna się niewinnie, jedziemy, strzelamy do zambruderów, aż tu nagle... O kurwa! Pozwólcie, że rozwinę moją bogatą wypowiedź. Oglądaliście film Mordercza Opona? No kurwa, to tutaj gonią cię dwie, kurwa, dwie mordercze opony. Zapierdalam po Placu Czerwonym, ale opony nie odpuszczają. Czy to są opony mózgowe twórców? Strzelam, ale opony są niezmordowane, doganiają mnie, wrzeszczę do grubasa za kółkiem, szybciej chuju! Ale opony są coraz bliżej. Kiedy już wydaje mi się, że ucieknę, opony wrzucają drugi bieg, dopadają mnie, samochód eksploduje, a ja przenikam przez podwozie i wbijam się w ziemię. I umieram. Próbuję drugi raz. I tutaj znajduje zastosowanie prasłowiańskie przysłowie, które mówi: nic w przyrodzie nie ginie. Chuju. Tym razem nie ma opon, są samochody. Ale bez opon, które były wcześniej. Ciężarówki jadą na dwóch tylnych kołach. Ciśnienie łeb mi chce rozpierdolić. Gdzie są kurwa mordercze opony? Czyżby czekały w krzakach? Odłączyły się od samochodów, aby w pewnym momencie wyskoczyć i jebnąć mi felgą w potylicę? W niektórych goniących mnie dwukołowych wołgach zapala się lampka samochód frunie. W końcu wołgi giną w wybuchach, a ja uciekam. Tylko gdzie są kurwa te opony?
Akcja przenosi się do jakichś piwnic. Przytomnie robię quick save, mając 1 czy 2 punkty energii, przez co ginę już od spojrzenia wartowników. Wciąż się zastanawiam, gdzie są kurwa te tunele Stalina do chuja pana. Może już je minąłem? No, tutaj przynajmniej pierwsza ciekawa mapa. Trzeba wydostać się z piwnic, które zaczyna zalewać woda. Dowiaduję się ciekawej rzeczy. Zanurkowanie i uderzenie o podłogę zabiera energię. Czuję, że chyba zaraz będą tunele. A nie, kurwa, znów wyłażę na zewnątrz. Akurat trwają zawody martwych żołnierzy w skokach przez martwych żołnierzy, ale co tam. Tunele? Nie, to stacja metra. Chodzę, zabijam, w ogóle jest tu fajny skrypt. Łapię żołnierza, jak strzela kloca na kiblu. Oczywiście przez gacie, Rosjanie tak umieją. Wstaję, poddaję się, pytam, czy była kupa i strzelam mu w ryj. Tutaj dotarła do mnie okrutna prawda, której wcześniej nie zauważyłem. Albo w Rosji jest wszystko zajebiście wielkie, albo bohaterka to karlica. Wszystko ją przerasta. Klamki na wysokości głowy, żołnierze wyżsi od niej o metr, umywalka do brody. Coś tam klikam, wchodzę w tunel, w końcu jedzie pociąg i ginę. Co jest kurwa? Powtarzam parę razy, tuż przed drzwiami animka jak jedzie pociąg i ginę. A, no nie opuściłem szlabanów. Aby to zrobić, karlica musi wspiąć się na maszynerię i dopiero kliknąć czerwony guzior. Inaczej się nie da. Docieram do jakiegoś ruchu oporu czy coś, ranni wojacy, jednemu z nich pielęgniarka wkłada rękę do głowy. Jezu. Koszmar rosyjskiej służby zdrowia właśnie mi się zwizualizował, gdy przy katarze pielęgniarka grzebie ci brudnymi łapami wewnątrz łba. Strzelam pielęgniarce w głowę, przez co sam umieram. Połączone umysły, jak rój zergów. Ginie jeden, giną wszyscy. Super. Stacja metra chyba żywcem cięta z części pierwszej. Tutaj jest już masakra. Strzelają wszyscy przez ściany, trafiając bezbłędnie z każdej odległości. Po ukończeniu znajduję przydupasa karlicy Golaba, którego będę nazywał Głąbem, bohatera części pierwszej. Po cichu, mam nadzieję, że strzeli kopytami. Ale nie. O kurwa. O kurwa. O kurwa!
Lubiana przez wszystkich misja eskortowa. Głąb łazi, jakby nażarł się burritos, zagryzł ogórem i popił maślanką. Prędkość jego chodu skutecznie wydłuża czas gry o jakieś 200%. Dodatkowo nie można głąba zostawić, bo zaraz znikąd pojawia się jakiś żołnierz, który napierdala w głąba jak szalony, a ten stoi i pierdoli. Głąb ma swoją energię, jak u zergów. On ginie, ty giniesz, więc musisz głąba bronić. Ruszaj się, ty końska spierdolino! Szybciej, kurwa chuju, się ruszaj, co ty pojebany jesteś? Głąb przy uruchomionej, podkreślam uruchomionej ciężarówce pierdoli, że potrzebuje apteczki. Przynoszę mu ją i zamiast dalej jechać tym jebanym kamazem, dalej idzie jak pojebany. Kurwa, lepiej by było, jakby umarł. Zero instynktu samozachowawczego. Gdzie są te tunele do chuja? Głąb po raz pierwszy pokazuje, że jednak nie jest głąbem, ale jebanym nad człowiekiem. Gdy jest atakowany, wtapia się w ścianę, siedzi w betonie i ma wszystko w dupie. Inni próbują wbiec w ścianę jak Harry Potter w peron 8 3/4, ale chuja im to wychodzi. Gdy niebezpieczeństwo mija, głąb wychodzi ze ściany jak jebany męski Kitty Pryde. W kolejnej planszy głąb już chodzi normalnie, jednak moc przechodzenia przez ściany silna w nim jest. Tutaj też głąb pierdoli, abym poszedł do baraku, a on będzie mnie osłaniał. Wchodzę do kanciapy i napada na niego paru zambruderów, więc ja go osłaniam. Ironia sytuacji wypaliła mi neurony w czaszce. Przyjeżdża pociąg. Głąb wrzuca swojego lachona do wagonu, który pędzi jak TGV, a potem sam skacze. Wygląda to żałośnie. Gdzie są kurwa te tunele? Chyba jadę teraz do tych jebanych tuneli. Następuje sekwencja paru absurdalnych scen. Stoją ludzie na peronie, pies szczeka, a babka pokazuje ręką na coś bliżej nieokreślonego. Beria stoi, a kamerzysta orbituje wokół niego i pokazuje jakieś papiery. Tymczasem w pociągu ma miejsce scena wycięta żywcem z pornosa. Ciekawi jesteście, co? <laughs> Ochujałem was, nie ma nic, tylko ściana z dechami. I w pędzącym pociągu pokazuje się czyjś cień i pytasz sam siebie, kurwa, o co chodzi? Gdzie tunel? Czy teraz głąb wjedzie do tunelu Karlicy swoim Stalinem? O to chodzi? Kurwa, koniec. Abyś się nie nudził, kredyty są zapętlone, więc możesz je oglądać do usranej śmierci, bo są takie fajne.
O kurwa jebana mać. Nie wiem właściwie, w co ja grałem. Miał być tunele, nie było. Siermięga biła po oczach jak tylko możliwe. Nic w tej grze nie było udane. Kurwa nic. Wysoki poziom trudności, strzelanie przez ściany, błędy, glicze, ja pierdolę. Autorzy powinni zapierdalać na galerze dwa razy mocniej, bo poprzednio jakoś oszukiwali i zrobili to gówno. Teraz powinni zapierdalać z morderczymi oponami na szyjach. Za Stalina, za partię, za kurwa gówna, które stworzyli. Ja jebę. Czy będzie część trzecia?